Cześć, witajcie! W dzisiejszym odcinku pobawimy się strukturą oraz opalizacją i stworzymy efektowny tynk w minimalistycznej kolorystyce. Zapraszam! W mojej branży operuję naprawdę ogromną ilością kolorów. Praktycznie każdy producent ma wzorniki, w których są setki, jak nie tysiące kolorów. Czy to farb, czy to mas dekoracyjnych, czy też tynków dekoracyjnych. Tych kolorów jest po prostu bez liku. Ale przy tej całej ilości kolorów <laughs> najczęściej wybieranie u klienta kończy się na wyborze jakiegoś, e, jakiegoś delikatnego odcieniu e, koloru szarości lub jakiejś delikatnie jasnej masie opalizującej. I tyle. Dlatego też tak pomyślałem, że stworzę tynk dekoracyjny z właśnie troszeczkę taką ubogą kolorystyką, bardzo minimalistyczną, bo w zasadzie kolory będą dwa, ale będzie to tynk efektowny i taki troszeczkę na czasie, ponieważ dość ostatnio dużo widzę tego typu efektów dekoracyjnych wykonywanych i u klientów, i właśnie gdzieś tam w internecie. Czyli będzie to taki tynk, którego struktura będzie jakby przechodziła po skosie. Ta struktura będzie troszeczkę nieregularna, no i tylko ta struktura będzie podkreślona mocniej trochę kolorystyką, a wszystko wokół będzie takie bardzo jaśniutkie. Także sama kolorystyka tutaj nie będzie robiła dużego wow, bardziej chodzi o strukturę i opalizację, ponieważ te kolory będą nadane przez masy opalizujące. W skrócie oczywiście Wam opowiem, jakie będą tam materiały użyte. Bazę, czyli tynk, stworzymy sobie na tynku Intonachino Minerale od firmy San Marco. Następnie metaliczną, aluminiową formą dekorowania będzie masa Marco Polo, również od San Marco, a całość wykończymy sobie takim delikatnym, opalizującym piaseczkiem, czyli to będzie tutaj od Wallpainta masa Sabulador Soft, czyli troszeczkę sobie znowu to wszystko wymiksujemy. Ja tak lubię po prostu. <laughs> W końcu te wszystkie włoskie firmy to jedna rodzina. Ok, przejdźmy sobie do mm, nakładania tynku i zaraz po krok po kroku zobaczycie, co nam z tego fajnego, ciekawego wyjdzie. Zapraszam na dalszą część programu. Oczywiście, jak to zwykle bywa na początku, nakładamy najpierw podkład sczepny, który spowoduje, że tynk dobrze zwiąże z podłożem. Często to powtarzam, ale jest to oczywiście pierwszy krok, którego trzeba wykonać, bo bez tego nie ruszymy dalej. Następnie nakładam jedną warstwę tynku na gładko. W tym wypadku nałożymy dwie warstwy tynku, także ta pierwsza może być naprawdę cieniutką warstwą, praktycznie na grubość ziarna.
Po wyschnięciu pierwszej warstwy, to jest gdzieś około dwanaście godzin, nakładamy warstwę numer dwa. I tutaj tą warstwę tro-, nakładamy troszeczkę grubiej, ale też nie jakoś bardzo, e, grubo. Jak tą masę nałożymy, to bierzemy sobie narzędzie, e, czyli pacę trawiastą i zaczynamy modelować strukturę. Strukturę modelujemy pod skosem, tworząc takie jakby nieregularne, szarpane pasy. E, te pasy będą później zabarwiane w nieco ciemniejszy, intensywniejszy kolor. No nie byłbym sobą, jakbym nie dołożył też jakieś drobne spękanie. E, te spękanie też będzie wypełnione tą samą masą, co struktura, e, naszych pasów. Na odpowiednio wyschnięty tynk nakładamy impregnat. Nakładamy go po to, aby odciąć chłonność i żebyśmy mieli możliwość, e, łatwego przecierania, e, mas opalizujących. Teraz warto, e, powiedzieć słowo o masie opalizującej, którą teraz położymy na nasze, e, strukturalne pasy. Będzie to, e, masa dekoracyjna Marco Polo, ale w wersji aluminio, czyli takiej, e, szaro-stalowo-aluminiowo-srebrnej. E, naprawdę jest to masa efektowna. E, oczywiście tą masę można położyć samą na jakąś ścianę, nie jako dodatek do tynku. Ja tutaj tą masę właśnie położyłem w formie dodatku do tynku i już zobaczycie, jak ona świetnie aluminio-, a-, aluminiowo opalizuje, ale, e, tą masę też można położyć jako normalnie efekt finalny. I myślę, że też, e, za jakiś czas zrobię taką próbkę i pokażę Wam, e, jak wygląda właśnie, e, Marco Polo w wersji aluminio, e, tylko i wyłącznie na próbce, bez żadnych dodatków. Tutaj jest, e, ta masa naszym dodatkiem i zaraz zobaczycie, jak świetnie, efektownie wygląda. Już w puszce wygląda efektownie, a na próbce jeszcze bardziej. Zaczynamy nakładać, jak to mawiał Ferdek Kiepski, aluminium. Nasze aluminium nakładamy pędzlem, e, wcierając właśnie w pory, tak żeby tam wszystko powchodziła ta masa i żeby to bardzo ładnie nam opalizowało. Marco Polo w wersji aluminio, e, jest naprawdę efektowne i przy odpowiednim podświetleniu może wyglądać rewelacyjnie.
Na sam koniec nakładamy również nieco srebrzystą masę, ale nie aż tak bardzo jak aluminium. Mianowicie chodzi o Sabulador Soft Argento sto. Jest to też delikatnie srebrząca masa, ale w takim bardzo jasnym, bazowym kolorze, w zasadzie praktycznie białym. No i tutaj nasza kolorystyka się kończy. Mamy tutaj dwa kolory, ale po wyschnięciu próbka i tak będzie naprawdę efektowna. W tym przypadku masę Sabulador Soft nakładam wałkiem. Nakładam ją we wszystkie pozostałe miejsca, ale nawet jeżeli chcemy, możemy położyć tą masę na pasy już wcześniej pokryte Marco Polo Aluminium, ponieważ Sabulador w wersji Argento sto jest transparentny i nawet jeżeli pokryjemy tą masą nasze pasy, to wszystko będzie widać, tylko będzie delikatnie, lekko wytłumione. Ale wszystko będzie srebrzyć i opalizować, ponieważ oczywiście Sabulador też jest w wersji takiej troszeczkę srebrzystej, opalizującej. Także całość będzie naprawdę wyglądała efektownie i przy odpowiednim podświetleniu może nieźle rozświetlić dane wnętrze, w którym się znajduje. No i mamy to. Tynk dekoracyjny w nieco minimalistycznej kolorystyce, ale bogaty w opalizację. Mam nadzieję, że to trochę widać już z tej perspektywy. Jeżeli nie, to się nie martwcie, bo zaraz Was tutaj bliżej zaproszę i dokładnie sobie zobaczycie całą tą próbkę. E, także moi drodzy, chciałbym oczywiście e, Wam przypomnieć, że wszystkie prezentowane na moim kanale materiały są również w mojej ofercie sprzedażowej. Także jeżeli Was interesuje jakiś efekt dekoracyjny, jak na przykład ten, to piszcie do mnie, e, wyślijcie mi ilość metrów kwadratowych, mogę Wam zrobić wycenę. Jeżeli wszystko będzie pasowało, materiał idzie do Was na miejsce, do domu. No i oczywiście wiadomo jak to jest, dla Was, dla moich widzów mam świetne rabaty. Wracając do naszej próbki, to też ta próbka może być jeszcze bardzo zmodyfikowana, bo występuje taki właśnie efekt dekoracyjny w dość przeróżnej formie, w dość mocno napakowanej kolorystycznie. Możemy z takiego, z takiej dekoracji stworzyć na przykład jakiś efekt piaskowca. Kto wie, może za jakiś czas też coś takiego zrobię. Ale ja podszedłem do tego tematu tak, że chciałem stworzyć dekorację, która by się świetnie sprawdzała na przykład do przedpokoju czy też klatki schodowej. Wszędzie tam, gdzie jest trochę mało światła. No i chodziło mi o to, żeby tą opalizacją dodatkowo te, powiedzmy, pomieszczenia rozświetlić. Czyli dekoracja jest oczywiście świetnie zmywalna, no i dodatkowo ma te swoje metaliczne rozświetlenie, czyli gdzieś tam jak jest niedużo światła, będzie się nam dodatkowo trochę błyszczeć. Także ściana nam spowoduje taką lekką dodatkową opalizację, rozświetlenie.
E, oczywiście chciałbym Was prosić o subskrybowanie kanału, żeby te zasięgi się zwiększały. E, oczywiście o łapkę w górę, jeżeli mm, e, odcinek się Wam podobał. No i cóż, no i widzimy się za tydzień w kolejnym odcinku o dziewiętnastej w niedzielę. A Wy zaraz zobaczcie sobie dokładnie ten tynk jeszcze z bliska. Do zobaczenia. Cześć!